Cześć, witam Cię serdecznie w moim ogrodzie. Dzisiaj zielono, pięknie. Zaczynamy ten dzień z Jezusem, zaczynamy z naszym Panem, który nam błogosławi, który chce prowadzić nas do jeszcze większej pełni w swoim królestwie. Dlatego zapraszam Ciebie na ten odcinek. Ostatnio czytamy Księgę Jeremiasza. Wczoraj, dzisiaj, dzisiaj również piąty rozdział otworzymy, przeczytamy od dwudziestego czwartego do dwudziestego piątego wersetu. I nie powiedzieli w swoim sercu: bójmy się Pana, naszego Boga, który daje deszcz jesienny i wiosenny w swoim czasie, który zapewnia nam ustalone tygodnie żniwa. Ale to wasze nieprawości to odwróciły, a wasze grzechy wstrzymały wam to dobro. Wczoraj mówiliśmy na temat serca, które jest buntownicze, yy, które nie chce iść za Bogiem, które się gdzieś tam próbuje wyśliznąć i ma różne swoje własne koncepcje. Dzisiaj zerkniemy, jaka jest przyczyna tego, że niektóre nasze modlitwy nie są wysłuchane albo czujemy, że Bóg nam nie błogosławi. I oczywiście to nie jest taka stuprocentowa recepta na to, żeby tego nie doświadczać, ponieważ różne są przyczyny, dlaczego nie ma pewnych przełomów w naszym życiu, dlaczego nie doświadczamy uwolnienia czy jakiegoś błogosławieństwa. Ale jest to jedna z przyczyn, która może być przez nas e, usunięta. Dlatego, że to od nas zależy, od postawy naszego serca. E, I czytamy tutaj o ludziach, którzy nie powiedzieli w swoim sercu: bójmy się Pana. Czyli właściwa postawa to jest w sercu mówić sobie: boję się Pana, chcę się bać Pana. W znaczeniu takim, że chcę mieć respekt, że chcę uwzględniać to, co Bóg myśli, to, co mówi. To jest ważne dla mnie. To jest właściwa postawa naszego serca, jeżeli zastanawiamy się, co na to wszystko Bóg, co On o tym myśli, co On o tym, o tym sądzi. Nie jesteśmy jak takie maszynki nakręcone, które po prostu idą przez te życie i różne rzeczy automatycznie robią, myśląc, że to, co robią, mając dobre intencje, to to na pewno będzie dobre. To jest pewna naiwność. A, dlatego, że wiecie, co się robi z dobrymi <laughs> intencjami. Ludzie mają dobre intencje, ale robią źle, dlatego, że nie umieją robić dobrze. Musimy się uczyć tego, musimy dowiedzieć się, jak Bóg o tym mówi, co, w jaki sposób On uważa, że coś jest dobre i uczyć się, uczyć się czynić dobrze um, od Niego samego. Tak więc ludzie, którzy nie mówią w swoim sercu w ten sposób, którzy nie uwzględniają, że Bóg daje deszcz jesienny i wiosenny w swoim czasie, czyli błogosławi, daje okresy wzrostu, daje żniwo, daje w ustalonym momencie błogosławieństwo, tak? Dlatego, że tutaj żniwo jest e, synonimem błogosławieństwa w życiu. Coś siejemy, podlewamy, troszczymy się i w końcu jest owoc. Bóg to wszystko zapewnia. Ludzie, którzy nie, nie, nie uwzględniają Boga, nie poddają się Jemu, doświadczają tego, że to błogosławieństwo jest zatrzymane. To wasze nieprawości to odwróciły. Wasze nieprawości sprawiają, że Bóg nie może wam błogosławić, że pewne rzeczy nie mogą się wydarzyć. To one, to wasze grzechy wstrzymały wam to dobro. Tak więc tu widzimy, że od nas dużo zależy. Od naszej postawy. Jeżeli trzymamy się pewnych rzeczy kurczowo, pewnych grzechów, pewnych nieprawości, jakiegoś buntu przeciwko Bogu, to odcinamy się od Jego błogosławieństwa. I to często nie jest na zasadzie takiej kary. Bóg patrzy, no ty jesteś mi nieposłuszny, to ci ukażę. Tylko to jest jak gdyby przejście na stronę wroga. To jest przejście do obozu wroga. Jeżeli nawet ja swoimi ustami mówię, że kocham Boga, idę za Nim, wierzę w Niego, ale swoimi czynami potwierdzam, że moim Panem jest szatan, to niejako poddaję się pod władzę diabła. I Bóg nie może mnie chronić. Bóg nie może mnie, mi błogosławić. On nie może prostować moich ścieżek. On nie może mieć wpływu na mnie, ponieważ ja swoimi czynami powiedziałam, że nie chcę Ciebie, Boże, chcę diabła. To jest taki paradoks. Nam się wydaje, że wystarczy, że my powiemy, tak, Boże, kocham Ciebie, błogosław mi, modlę się do Ciebie, to Ty, Ty działaj w moim życiu. Twoje słowa są nieważne, jeżeli Twoje czyny mówią o czymś innym. Jeżeli swoimi czynami mówisz, nie chcę Ciebie, Boże, chcę diabła. Nasze czyny wołają głośniej niż słowa. Jeżeli chcesz dowiedzieć się, w co dany człowiek wierzy, to popatrz na to, co robi. Bóg również patrzy na to, co, co my robimy. Nasze grzechy są potwierdzeniem tego, że nie wierzymy Bogu, nie ufamy Mu, wolimy swoje własne sposoby yy, zapewniania sobie błogosławieństwa i Bóg wtedy zabiera ręce i mówi, okej, to radź sobie teraz sam, człowieku. A, a co gorsze, jeżeli Bóg zabiera swoje ręce, to tutaj nie ma jakiejś próżni, od razu przychodzi zły duch, przychodzi diabeł a, i on zaczyna rządzić w twoim życiu. Dlatego dzieją się różne złe rzeczy. A to nie jest jedyny powód, dlaczego dzieją się jakieś nieszczęścia, niepowodzenia, brak błogosławieństwa w naszym życiu. Ale myślę, że ten powód, o którym dzisiaj mówimy, jest bardzo niedoceniany. Wielu chrześcijan mówi, Boże, dlaczego takie rzeczy się dzieją? Jestem pokrzywdzony, jestem prześladowany, ludzie mnie nie lubią, albo mam pecha, tak? Wiele osób mówi, że ma pecha, po prostu takie złe rzeczy się dzieją w moim życiu. A przecież ja jestem taki szczery i taki dobry i modlę się do Ciebie.
Ale nie przeanalizuje ten człowiek swojego serca, nie zobaczy, czy, czy właśnie swoim postępowaniem nie przeczy temu, co mówi. Oczekujesz błogosławieństwa, modlisz się do Boga i myślisz, że tego wszystkiego nie doświadczasz, bo ludzie są źli albo Bóg ciebie nie lubi, a przyczyna jest taka, że ty sam siebie tego błogosławieństwa pozbawiasz. Dlatego, tato, my dzisiaj <laughs> przychodzimy do ciebie e, z takim e, pragnieniem, z taką modlitwą, byś zbadał nasze serca, byś pokazał nam te dziedziny życia, w których my nie uznajemy Ciebie jako Boga i sprzeciwiamy się Tobie. Chcemy wyznać swój grzech, chcemy, żebyś mógł nam błogosławić, żebyś mógł swoim, a, swoimi rządami zagarnąć nas, oddziaływać na nas, żeby, żeby to, co jest w Twoim królestwie, mogło dotyczyć również nas, naszego życia. Chcemy poddać się pod Twoją władzę, pod władzę Bożego Królestwa i wyzbyć się wszelkiego brudu, wszelkiej nieczystości w naszych sercach, w naszym myśleniu, byśmy mogli doświadczyć tego, co masz dla człowieka. Nie chcemy się łudzić, że to inni ludzie są źli, że, że coś nam się nie szczęści po prostu. Nie chcemy się łudzić, że to jest przyczyna gdzieś na zewnątrz, ale chcemy zrozumieć tą przyczynę, która może być wewnątrz nas. Pokazuj nam, kiedy modlimy się, kiedy przychodzimy do Ciebie, pokazuj nam, co jest nie tak w naszych sercach. Chcemy się tego pozbyć i pozwolić Tobie nam błogosławić. Modlimy się o to w drogim imieniu Jezusa Chrystusa, przez które mamy zbawienie za każdym razem, kiedy grzech wyznajemy. Amen. Amen. To jest ciekawe, że w Biblii jest miejsce na modlitwę pokutną. Rzadko się o niej mówi, ale całe narody doświadczały przełomów, zmian w momencie, kiedy korzyły się przed Bogiem w poście, w modlitwie, przychodziły do Boga i zaczynały się wielkie duchowe przebudzenia. Właśnie dlatego, że ludzie poświęcili czas na to, by badać swoje serce i by wyznawać to, co, co było nieczyste. Dlatego od czasu do czasu dobrze jest mieć taki, um, taką przestrzeń, w której badamy swoje serce i wyznajemy wszystko, co Duch Święty nam pokazuje. Ech, dzięki wielkie za obejrzenie tego filmu. Zapraszam Ciebie na jutro. Widzimy się jak zawsze o piątej rano. Trzymaj się. Czołem. Pa.